Cześć, mam na imię Kasia. Chciałabym się z Wami podzielić krótką refleksją na temat tego, co w moim życiu dało mi czytanie Biblii, daje mi, czy może czytanie Biblii, co to w ogóle zrobiło w moim życiu. Kiedy zaczęłam interesować się tematem Boga, stwierdziłam, że muszę dowiedzieć się czegoś więcej, więc moja pierwsza rzecz była taka, że skierowałam się do Nowego Testamentu i zaczęłam czytać Nowy Testament. I to było dla mnie coś niesamowitego, bo to, czego się dowiedziałam, wiecie, ja myślałam, że coś o Bogu wiem, że wiadomo, że wychowałam się w kraju, gdzie o Bogu się mówi, więc myślałam, że w ogóle wiem, o co chodzi. Ale jak zaczęłam czytać Nowy Testament, to się okazało, że ja tak naprawdę nic nie wiem. Biblia zrzuciła całkiem, Nowy Testament rzucił całkiem inne światło na kwestię w ogóle Boga, na kwestię wiary i na kwestię relacji z Nim. Niesamowite było przeczytać w ogóle i czytając Nowy Testament, zobaczyć Jezusa, który po prostu był rewolucjonistą, który wiecie, on w momencie, w którym się pojawił na ziemi, to zrewolucjonizował w ogóle to myślenie na temat Boga, które było. To był, wiecie, on był bardzo, bardzo ostro jechał w ogóle po duchowej śmietance ówczesnych czasów. I to zaczęło mnie w ogóle coraz bardziej inspirować, że chciałam zrozumieć, o co mu tak naprawdę chodziło, jaki był jego przekaz i sens tego wszystkiego, co on mówił. Na początku to nie było dla mnie proste, bo było dużo jakichś fragmentów historii, których totalnie nie rozumiałam. Z czasem dowiedziałam się, że z Biblią trochę tak jest, że ona tłumaczy samą siebie, że odpowiedzi, że jakieś jedne fragmenty stają się jaśniejsze w momencie, kiedy wiemy, co jest napisane gdzieś w innym miejscu. Dlatego fajną sprawą jest czytanie Biblii razem z kimś, z innymi ludźmi, może z ludźmi, którzy już trochę tej Biblii przeczytali. I fajnie jest móc czytać razem albo też razem zastanawiać się nad tym, jak to, co jest tam napisane, można praktycznie wprowadzić w życie. Tak naprawdę o to w Nowym Testamencie, o to w tym wszystkim chodzi, żeby też wprowadzić to w nasze życie dzisiaj, teraz, w 2020 roku, zastanowić się, jak to, co było wtedy tam napisane, powiedziane, jak to ma wyglądać dzisiaj w moim życiu. I do tego Was mega zachęcam.